Cześć, to jest wot Flesz, którego nie było przez ostatnie dwa tygodnie, ale dzisiaj jest, więc zapraszam. Czyżby Wargaming przygotował nas na kolejny warsztat albo licytację? Nie wiem, ale możecie po lepszym kursie wymienić zgromadzone na czołga doświadczenie na wolne doświadczenie. Za jedną sztukę złota możecie wymienić trzydzieści pięć punktów doświadczenia zamiast standardowych dwudziestu pięciu. Tak tylko informuję, bo wiem, że niektórzy lubią to robić i być przygotowani tak na wszelki wypadek. Od poniedziałku trwa specjalny event promujący nową brytyjską linię kołowych czołgów średnich. W czasie jego trwania możecie w różny sposób zdobywać specjalne znaczki, które potem wydacie w specjalnym sklepie w grze na style trzy D, kamuflaże, sprzęt eksploatacyjny oraz rezerwy osobiste. Znaczki można zdobywać na stronie wydarzenia, można je zdobyć wykonując specjalne misje w grze oraz przez dropy na Twitchu. Misje na szczęście się kumulują, więc jeśli nie wiedzieliście o wydarzeniu, to macie jeszcze szansę nadrobić trochę znaczków, a ja dodatkowo zaproszę was na mój dzisiejszy stream, żebyście mogli z dropów odebrać kolejne dziesięć znaczków. Wydarzenie trwa do poniedziałku rano, link do wydarzenia jest w opisie filmu. Wystartował test aktualizacji jeden dwadzieścia dwa kropka jeden, która przyniesie przede wszystkim wyczekiwane od lat zmiany w interfejsie załogi i koszar. Dodatkowo pojawią się nowe rodzaje książek szkoleniowych. Największą ciekawostką jest jednak system określający poziom elitarności danego czołgu. W krótkich słowach jest to poziom określający, ile bitew zagraliśmy na danym pojeździe, ile doświadczenia nim zrobiliśmy. Brzmi to bez sensu, prawda? No bo sam system jest kompletnie bez sensu, ponieważ nie nagradza za dobrą grę, ale po prostu za rozegranie dużej liczby bitew. Czemu coś takiego wprowadzono?
Nie wiem, choć się domyślam.
Do super testu trafił nowy brytyjski czołg średni Nemesis. Będzie on dysponował armatą zadającą aż czterysta dwadzieścia uszkodzeń na strzał przy przeładowaniu nieco ponad szesnastu sekund, ale za to jego celność bazowa ma wynosić tylko zero przecinek trzydzieści dwie setne. Penetracja podstawowym pocisku została ustalona na dwieście dwadzieścia pięć milimetrów, a przy użyciu pocisku premium wyniesie ona dwieście osiemdziesiąt milimetrów. Czołg ma dysponować mocnym pancerzem wieży, dobrym opuszczeniem działa, a jego mobilność będzie co najwyżej przeciętna. Od poniedziałku rozpocznie się tegoroczny Waffenträger. Tym razem podtytuł tego wydarzenia to Hyperion i jak zwykle Wargaming przygotował trochę niespodzianek i zmian. Tak jak do tej pory w walce zmierzy się drużyna złożona z sześciu osób i stanie naprzeciw gracza obsługującego Blitzträgera S sto dziesięć. Nadal chodzi o to, aby naładować energią specjalne wieże i doprowadzić do ich przeciążenia, co spowoduje osłabienie osłony W T K, ale tym razem sam W T dostał nową broń, którą jest potężny strzał z orbity z urządzenia zwanego właśnie Hyperion. Jest on w stanie zniszczyć harty na bardzo dużym obszarze. Żeby jednak W T K-owi nie było tak łatwo, w tym roku będziecie mieli trzy wieże, do których możecie zawieźć energię zamiast dwóch, tak jak było to w roku poprzednim. Do grupy hartów dołączył również nowy czołg w postaci czeskiego T V P pięćdziesiąt pięćdziesiąt jeden, a same harty również zostały troszkę ulepszone i zyskały nowe umiejętności.
Tak jak było do tej pory, za udział w wydarzeniu i wypełnianie specjalnych misji dziennych dla obu stron konfliktu będziecie otrzymywać punkty postępu i odblokowywać nagrody w postaci dni konta premium, obligacji, załogantek, naklejek, kamuflaży, wypożyczenia W T S sto na randomy oraz jak zwykle rozruszniki inżynierów i hartów, które pozwolą aktywować portale, z których otrzymacie dodatkowe nagrody. Z portali inżynierów mogą oczywiście wypaść czołgi premium, w tym dwa nowe pojazdy premium, dziewiątotierowy niemiecki wieżowy niszczyciel K J P Z T trzy Jager oraz ósmotierowy bezwieżowy niszczyciel Jagdtiger Prototype. Szansa na wypadnięcie pojazdów w tym roku wynosi dwa procent i w pierwszej kolejności otrzymacie czołgi, których nie macie w garażu, a jeśli macie wszystkie pojazdy, to za kolejne otrzymacie rekompensatę w złocie. Dodatkowo co pięćdziesiąt użytych rozruszników macie gwarantowany czołg premium, a same losowania można powtarzać przy użyciu złota. To chyba wszystko, ale jeśli chcecie więcej szczegółów, to warto zajrzeć do dedykowanego artykułu, a po recenzję nowych czołgów premium zapraszam Was na mój kanał w poniedziałek.
Yeah. Why you shoot at me, man? Can you imagine if you shoot your ally? You decap the artist?